Rzadko kiedy grywam w gry przed premierą, ale dla Hades dwa zrobiłem wyjątek. Czy jednak było warto? Witam serdecznie, nazywam się Grzegorz Wątroba, to mój kanał okiemdeva w dzisiejszym Grać czy nie grać, czyli serii, gdzie opowiadam o tym, jakie gry ostatnio grałem, którymi się zainteresowałem i wziąłem na warsztat. Teraz powiem troszkę o drugim Hadesie w Early Accessie. Niezamierzony rym. Tytuł ogrywałem na pececie, używając platformy Steam. Hades, czyli ta pierwsza część, to gra typu roguelike z dwa tysiące dwudziestego, w zasadzie roguelite, dlatego, bo już się troszeczkę uciera to, że taka bardziej rozbudowana metaprogresja charakteryzuje właśnie roguelite'y, żeby było też łatwiej po prostu przechodzić kolejne przebiegi. Została stworzona przez Supergiant Games, zdobyła ogromną popularność i uznanie krytyków. Teraz po trzech latach studio wypuściło sequel, właśnie Hades dwa, na razie właśnie w Early Accessie. I kluczowe pytanie to, czy warto właśnie w to, w to zagrać już teraz, czy drugi Hades dorówna jedynce, który no naprawdę postawił poprzeczkę bardzo wysoko i tutaj postaram się rozbić to wszystko na takie elementy jak właśnie fabułę, rozgrywkę, oprawę audiowizualną, e, zawartość w ogóle e, w, gry w, we wczesnym dostępie. To jest też istotne, zwłaszcza bo e, często gry we wczesnym dostępie mają bardzo mało kontentu, a tutaj e, no dowiecie się za niedługo. No i jak to wszystko wygląda też pod kątem technicznym. Na koniec podsumujemy, czy właśnie sequel jest wart tego, czy, czy już można w niego grać, czy też nie. Hades to rozgrywa się wiele lat po wydarzeniach z pierwszej części gry. Gracz wciela się w Melinoe, czyli w skrócie Mel, sekretną, powiedzmy, córkę Hadesa. Jest ona ostatnią pozostałą członkinią rodziny. Po tym, jak jej brat, rodzice i wszyscy służący w podziemiach zostali obaleni, zabici przez Kronosa, czyli boga czasu. Kronos zasiadł na tronie, jednocześnie wysłał siłę, aby zaatakować Olimp, zajmując bogów i powstrzymując ich przed kontrofensywą. No, czyli to się w miarę tam pokrywa, powiedzmy, z ogólną, z ogólnymi greckimi mitami, że właśnie tytani atakują Olimp. E, tymczasem w podziemiach formuje się ruch oporu na czele właśnie z czarownicą Hekate. E, potajemnie szkoli ona Mel w sztuce czarów, aby pewnego dnia mogła powstrzymać rządy Kronosa, uratować swoją rodzinę i przywrócić świat do dawnego porządku. To intrygujący wstęp fabularny, zupełnie inny niż bardziej, powiedzmy, kameralny, ale jednocześnie intymny motyw z oryginału. Stawka jest dużo wyższa, bo tutaj mamy los niebios i podziemi. Widać to chociażby właśnie w nowych też projektach postaci bogów, które no, dosłownie wyglądają tak, jakby się szykowali do wojny, pomijając Afrodytę, która jest odziana tylko we włosy, no i I spoko. E, zmiana tonu pomaga odróżnić Hades dwa od poprzednika na pewno, no bo tutaj jakby widać to nastawienie bardziej do walki, a nie na taką historię właśnie bardziej osobistą. Nie oznacza to jednak, że brakuje tutaj znajomych motywów, charakterystyczny styl artystyczny serii został zachowany, muzyka skomponowana została przez Darrena Korba i zachwyca już od pierwszych nut. Błyskotliwe dialogi nadal pojawiają się w odpowiednich ilościach, nie przytłaczając gracza wyjaśnieniami fabularnymi i to jest znowu najpiękniejsze, bo wraca tutaj ten element roguelite'owy, gdzie mamy metaprogresję nie tylko gracza, ale też fabuły, gdzie za każdym razem przy każdej śmierci dowiadujemy się małego strzępka albo głównej linii fabularnej, albo dodatkowej, co naprawdę zachęca do jeszcze jednego przebiegu. Jest to jak dla mnie świetnie skomponowane. W ogóle historia ma wiele tajemnic, jakie są intencje Kronosa, jaka będzie rola Mel w zjednoczeniu Panteonu przeciw właśnie Tytanowi. To wszystko wciąga, zachęca do odkrywania kolejnych fragmentów z każdą interakcją. Drugi Hades wprowadza masę nowych, ciekawych postaci w oryginale. Supergiant zrobił świetną robotę, przedstawiając postaci z greckiej mitologii. Sequel idzie krok dalej, czerpiąc tutaj garściami z mitów o herosach i półbogach. Każda z postaci ma ten sam wysoki poziom aktorstwa głosowego co w jedynce i naprawdę świetne projekty graficzne, które nawiązują do ich mitologicznych pierwowzorów. Nawet po dwudziestu paru godzinach gry, których gdzieś tam starałem się obijać, wciąż pojawiały się jakieś nowe elementy, nowe postacie, także naprawdę jest tutaj zaskakująco dużo zawartości właśnie. Podsumowując wątek fabularny, Hades dwa prezentuje naprawdę świeżą, epicką historię, można powiedzieć, w porównaniu do pierwszej części. Zachowuje wszystkie te charakterystyczne elementy, jest naprawdę dobrze, więc teraz w sumie możemy przejść do rozgrywki. Śmiało piszcie, pytajcie, czy też nie zgadzajcie się ze mną w komentarzach. Na wszystkie pytania postaram się odpowiadać na bieżąco, tudzież w trakcie następnego live'a, tak więc zapraszam. Na pierwszy rzut oka rozgrywka w Hades dwa może wyglądać bardzo podobnie do jedynki. Nie dziwię się takim wrażeniom, bo graficznie gry są niemal identyczne. Jednak pod powierzchnią kryje się wiele nowych i ulepszonych systemów, które czynią to doświadczenie no, w sumie unikalnym i to naprawdę na e, większą skalę niż myślałem na początku. Przede wszystkim Mel jako wiedźma gra inaczej niż Zagreus. E, podczas gdy Zag był szybkim, zwinnym wojownikiem, Mel to jest czarodziejka nastawiona głównie na dystans i też ma więcej tych broni właśnie skupionych na tym e, trybie. E, zaczyna z powiedzmy taką magiczną laską w sumie, która ma podstawowy atak dystansowy, e, pocisk na odległość i e, wiążący krąg. I ten wiążący krąg to jest dość e, bardzo, e, To jest ten pierwszy oryginalny element, który trochę zmienia dynamikę rozgrywki. E, właśnie to jest jeden z tych kluczowych, jedna z tych kluczowych zmian w drugiej części. Zastępuje on podstawowy rzut i jego podstawową funkcją jest zamrożenie wrogów wewnątrz okręgu i to daje różne właściwości, bo możemy zatrzymać wrogów, możemy ich osłabić, możemy dzięki temu na przykład pobierać od nich hapeki. Naprawdę tutaj jest masa różnych możliwości, wszystko zależy od tego, jakie dostaniemy buny i dodatkowe, powiedzmy, elementy, które odblokowują się w trakcie postępów. Tak więc mamy tutaj naprawdę masę ciekawych, masę ciekawych możliwości. Zachęca to też do zupełnie nowego stylu gry w porównaniu właśnie do Zagriusa, bo Mel może zanurkować w grupę wrogów, postawić krąg, po czym wycofać się na bezpieczną odległość, aby spokojnie wykańczać oponentów silnymi czarami. E, trzeba oczywiście przy tym zarządzać maną i uważać na pozycjonowanie, więc jest tutaj więcej elementów taktycznych i przez to też gra wydaje się odrobinę wolniejsza niż jedynka. Oczywiście, jeżeli wolicie bardziej agresywny styl, no to dalej jest taka opcja. Część broni ma właśnie bardziej styl nie, nie dystansowy, tylko właśnie taki mocno w zwarciu. Są takie specjalne jakby rękawice czy też noże, które naciskają na walkę w zwarciu, ale są też z drugiej strony możliwości grania praktycznie dystansowo non-stop, tak więc tutaj też ten balans został bardzo fajnie zrobiony i daje różne opcje graczom do tego, żeby znaleźli swój sposób na rozgrywkę. Przy okazji też jednak dając cały czas ten element motywacji dla gracza mm, przez, przez to, że po odblokowaniu określonych umiejętności gra sugeruje, że jeżeli zaczniecie grać w określonym stylu w danym przebiegu, no to dostaniecie dodatkowe bonusy, więc też jest ten element zachęty, żeby nie zostawać cały czas w swojej strefie komfortu, tylko testować różne kombinacje. Wciąż, nawet jeżeli gra jest odrobinę wolniejsza, nie znaczy, że jest trudniejsza czy mniej satysfakcjonująca, wręcz przeciwnie, właśnie to ta zmiana w stylu jest fajnym odświeżeniem całości, a przy okazji nowe elementy kustomizacji postaci też dają większą formę ekspresji i testowania swoich umiejętności. To tematycznie skupienie się na kontroli tłumu i zarządzaniu zasobami idealnie oddaje właśnie klimat wie-, tej wiedźmiej, wiedźmi, nie, nie wiedźmińskiej, magii właśnie e, greckich wiedźm, o może tak, jest mrocznie, potężnie, ale i wciągająco. E, no i oczywiście to nie koniec zmian. E, nowe em, systemy też zostały dodane do, do całości i po pierwsze to są e, karty Arcane, które zastępują zwierciadło nocy z jedynki.
Tam ulepszenia odblokowywały się liniowo, tutaj mamy całą planszę kart do odkrycia. No i aktywowanie kart swoje kosztuje. Później mamy jeszcze ten zasób, który pozwala nam odkrywać więcej, aktywować więcej kart, bo aktywowanie kart też kosztuje i możemy na podstawie tego kombinować, w którą stronę pójdziemy z rozwojem, dlatego, bo odkrycie jednej karty odkrywa sąsiednie karty w linii, więc czasami opłaca się na przykład odkryć kartę, której nie do końca chcemy, po to, żeby dać sobie możliwość um, sprawdzenia, co um, występuje po sąsiedzku i być może tam właśnie znajdziemy coś dla siebie. Naprawdę jest masa różnych możliwości um, progresji postaci, e, tak żeby zrobić to po swojemu i po dwudziestu paru godzinach e, w zasadzie ledwo zarysowałem powierzchnię, e, jeżeli chodzi o e, ten cały system rozwoju, e, więc widzę, że tutaj jest potencjał na no, dziesiątki godzin. Pierwszy Hades zajął mi ponad sześćdziesiąt czy ponad osiemdziesiąt godzin, a zagrałem go, kiedy był kompletny i prawie wszystko wymaksowałem wtedy, więc stawiam, że tutaj ta rozgrywka może być jeszcze dłuższa i będę i tak z tego zadowolony. Wciąż mamy tutaj w całości systemu masę głębi i elastyczności. Nie można zapomnieć też o kotle, e, który jest integralną częścią jakby systemu rozwoju i to jest odpowiednik kontraktora z Hadesa, gdzie można ulepszać i rozbudowywać swoją jakby bazę, gdzie hodujemy sobie roślinki i inne rzeczy, e, zyskiwać dodatkowe korzyści e, z wypraw. No i mamy e, tutaj kolejne wyzwanie, gdyż musimy zdobywać elementy, które pozwalają nam dokonać inkantacji. Dzięki temu kotłowi wtedy odblokowujemy rzeczy, więc jeszcze jest ten element crafterski, gdzie musimy wyruszyć z określonym narzędziem po to, żeby móc, albo raczej no, dać sobie szansę zdobyć określony zasób w trakcie gry i dzięki temu właśnie dokonujemy tej progresji, czyli znowu mamy ten kolejny cały system, który jest w, obudowany wokół tego, zachęca nas do eksploracji i testowania właśnie nowych opcji w trakcie rozgrywki. Generalnie rzecz biorąc, rozgrywka w drugim Hadesie to jest w dużej mierze to, co już pokochaliśmy w pierwszej części, ale ma masę, ale to masę nowych rozwiązań i rozwój tego, co już znamy. Tak więc tutaj naprawdę jest oszałamiająca liczba systemów i jestem tym wszystkim zachwycony, zwłaszcza że to jest jeszcze Early Access i to zostanie dotarte, rozbudowane. Po prostu jest, jestem pod wrażeniem, jak Supergiant podszedł tutaj do dystrybucji tej gry. No i sama walka oczywiście jest płynna, satysfakcjonująca, odświeżająca, mimo że już część z tych elementów znaliśmy z pierwszej części, to jest masa nowych systemów, nowe warstwy strategii, po prostu cud, miód i orzeszki.
Hades dwa utrzymuje niesamowicie wysoki poziom e, oprawy audiowizualnej, z którego seria no, słynie. E, charakterystyczny styl artystyczny pierwszej części został w pełni zachowany. Ręcznie rysowane tła i sprite'y postaci zachwy- zachwycają szczegółowością i oryginalnością. Animacje są płynne, pełne życia, efekty specjalne dodają tej dynamiki widowiskowości. Po prostu jest pięknie. Nowe lokacje jak Olimp czy obozy ruchu oporu są zaprojektowane z równie wielką dbałością o szczegóły i klimat, co te znane z jedynki. Różnorodność wizualna poziomów sprawia, że każda wyprawa czuje się, wydaje się być świeża, ekscytująca, tak więc no, to urozmaicenie nawet samej randomizacji pokoi jest już teraz na tym samym bądź lepszym poziomie niż jedynka, a i tak twórcy jeszcze to poprawią, tak więc no, jest cacy, naprawdę jest cacy. Ścieżka dźwiękowa, tak jak już mówiłem, Darren Korben tutaj znowu wprawia w zachwyt. Epickie, dynamiczne melodie współgrają z akcją na ekranie, nadają odpowiednią dramaturgię i energię. Mamy tą mieszankę znowu klasycznych instrumentów, tam mamy odrobinę elektroniki, trochę właśnie takiego cięższego bitu, trochę riffów, no po prostu jest pięknie. Aktorstwo głosowe stoi również na wysokim poziomie, przyjemnie się słucha, te wszystkie głosy są dopasowane do postaci, e, dialogi są naprawdę świetnie napisane i zagrane, więc tutaj znów można tylko i wyłącznie się zachwycać. Supergiant stworzyło Hades dwa na swoim wewnętrznym silniku po mocnej przeróbce X N A Framework, które zasilało poprzednią część. Gra technicznie rzecz biorąc nie jest wymagająca, ale trudności mogłyby wystąpić przy dużej liczbie wrogów czy natężeniu wielu efektów naraz. Pomijając naprawdę drobne dropy F P S-ów, moja konfiguracja, która nie jest jakoś turbo dobra, ale nie jest też słaba, no to bez większego wysiłku wytrzymywała cztery K sześćdziesiąt F P S-ów. Mój starszy już kilkuletni laptop dziesięć osiemdziesiąt p sześćdziesiąt F P S-ów trzyma bez problemu już teraz, więc a mam dość standardowe konfiguracje, bo procesor Intela, karta graficzna Nvidia, nie są to najdroższe sprzęty, a tutaj żadnych problemów technicznych nie ma. Opcje graficzne nie są szczególnie rozbudowane, ale nie liczcie tutaj też i nie liczcie tutaj na, nie wiem, ray tracing na przykład, bo to nie ten typ gry oczywiście. Twórcy mają przewagę nad tym, że wiele elementów systemowych przeniosło już z pierwszej części, stąd takie prozaiczne elementy jak ustawienia sterowania, czy ogólna funkcjonalność gry jest bliska ideału. Tak więc czy znalazłem jakieś bugi? Oczywiście, że tak, ale głównie spro-, sprowadzały się do przeciwników, którzy zachowują się absurdalnie lub potrafią utknąć na przeszkodzie albo za ścianą w danym poziomie. Nie przeszkadza to jednak w żadnym momencie, gdyż w, wtedy, kiedy powiedzmy przeciwnik wypada za planszę, ginie prawie że natychmiast, stąd pod kątem technicznym już w tym momencie mamy naprawdę dopracowany produkt.
E, jedyna rzecz, która mnie wpieniła i zostawiła, e, tutaj trochę niesmak na samym początku, ale została już zaadresowana, to fakt, że po wygaszeniu się pada, bo zazwyczaj gram w tego typu gry na padzie, e, gra przestawała go rozpoznawać i trzeba było restartować tytuł i to było drażniące na samym początku. Wciąż, e, poza tym większych uchybień nie zauważyłem. Jeżeli chcecie docenić moją działalność, a także pracę Łukasza i Izy, zapraszam do Buy Coffee, to wsparcie przez super podziękowania, super czaty, czy zapisanie się do regularnego programu wsparcia na YouTube lub Spotify, który da wam dodatkową zawartość. Linki znajdziecie na górze opisu. Dziękuję też wszystkim aktualnie wspierającym, których widzicie teraz na ekranie. Prawdopodobnie największym zaskoczeniem drugiego Hadesa jest oszałamiająca, e, ilość zawartości już teraz w grze, em, e, mimo że jesteśmy we wcześniejszym dostępie. E, do, doniesienie, że sequel ma dwa razy więcej treści niż pełne wydanie jedynki, no nie jest przesadzone. Teraz już wydaje się, że tej gry jest więcej niż całej jedynki, więc no wow. Nowych bossów, wrogów, broni, darów, postaci, systemów jest tu tyle, że odkrywanie wszystkiego zajmie dziesiątki godzin, więc ja się nie zdziwię, że jak będę chciał tą grę wymaksować, to przebiję stówę. E, niemal każda wyprawa przynosi coś nowego, e, sprawiając, że powtarzalna struktura gry roguelike, e, w ogóle nie doskwiera. E, a i tak mamy wczesny dostęp. W planach jest jeszcze więcej zawartości, e, mamy cały czas aktualizację, także widać, że tutaj twórcy, e, regularnie pracują nad tym, żeby, e, szlifować ten tytuł do perfekcji. Co jest istotne, cała ta zawartość stoi na bardzo wysokim poziomie. Jeszcze, e, w pierwszych buildach po Early Accessie widziałem, że na przykład, e, m, niektóre ikonki były takie same, a miały oznaczać inne przedmioty, e, jakieś takie drobiazgi tak naprawdę były zau-, zauważalne, a teraz tych właśnie braków jest coraz, coraz mniej. Także widać, że no właśnie to wszystko progresuje. Em, te wszystkie rzeczy mimo wszystko no, m, nie są tutaj zapychaczem jakimś. E, tutaj wszystko jest przemyślane i dopracowane. Widać ogrom pracy, jaki Supergiant wsadziło w to, żeby, e, każdy element gry był, e, jeżeli nie jest bliski ideału, to jest dopracowywany, żeby taki był w przyszłości. To jest jeden z najlepiej zrealizowanych early accessów, jakie w życiu grałem. E, spokojnie może to konkurować z każdą tak naprawdę pełną wersją gry aktualnie na rynku. Hades dwa to triumfalny powrót Supergiant Games do ich przełomowej formy, zachowując wszystko to, co gracze pokochali w oryginale, sequel i jednocześnie wprowadza na tyle dużo nowości i ulepszeń, że doświadczenie czuje, e, sprawia wrażenie świeżego, ekscytującego. Naprawdę jest cacy, nowa bohaterka, nowa struktura fabularna, odświeżony system walki, dodatkowa głębia mechanik, to wszystko, e, powoduje, że drugi Hades to nie tylko prosta kontynuacja, ale pełnoprawna nowa odsłona serii, która w wielu aspektach e, przewyższa już teraz pierwszą część, a na pewno stanie się to w finalnej wersji. Już teraz we wczesnym dostępie gra oferuje dziesiątki godzin wciągającej rozgrywki, a e, oprawa audiowizualna wprawia w zachwyt. Mamy ogrom zawartości do odkrycia. Jeżeli z jakiegokolwiek powodu podobał Ci się oryginał em, lub po prostu lubicie roguelike'i, no to Hades tu jest obowiązkowy absolutnie. Jeżeli z jakichś powodów przegapiliście jedynkę, e, no to w oczekiwaniu na finalną wersję sequela to siadajcie do jedynki, co jeszcze tu robicie? E, naprawdę sequel to jest doskonały też moment, żeby nadrobić zaległości i dać się porwać tej mitologicznej przygodzie. E, więc teraz tytułowe pytanie. Czy grać, czy nie grać już teraz w Early Accessie? Absolutnie tak, grać. Hades tu jest zdecydowanie wart waszego czasu już w Early Accessie. To e, naprawdę jest pretendent do gry roku, o ile tylko ta gra wyjdzie, tak? Ale e, no, a będzie tylko lepiej. E, śmiało mogę polecić zakup już teraz, e, na etapie wczesnego dostępu. Jeżeli jednak wolicie poczekać, jest zupełnie ok, macie masę innych gier na rynku, natomiast jeżeli nie chcecie czekać, to tutaj, jeżeli chodzi o Early Access, to na pewno się nie zawiedziecie i to jest, mówię, najlepszy Early Access, jaki widziałem w życiu. Tak po prostu, generalnie. Supergiant Games po, po raz kolejny dowodzą, że są mistrzami w swoim fachu. Nie pozostaje mi nic innego, jak gorąco was zachęcić do zagłębienia się w tego fantastycznego roguelike'a. Naprawdę nie pożałujecie. I to wszystko w tym y, dzisiejszym Grać czy nie grać. Dajcie znać, czy ten format wam odpowiada. Lajkujcie, komentujcie, udostępniajcie, subskrybujcie. Miłego grania i spojrzenia na gry okiem deva.